No i szykuje się dzisiaj piękny dzień. Witajcie. Witam Was drugiego dnia naszych wakacji. Jest godzina ósma, właśnie wstaliśmy i wybieramy się na śniadanko. W takich okolicznościach możemy jeść śniadanie z takim widokiem. Możemy go jeść oczywiście też w hotelu, w zamkniętym pomieszczeniu, ale tutaj jest taki tarasik i na tym tarasiku z takim widokiem można sobie jeść śniadanie. Na pewno będzie smakować jeszcze lepiej. Dzisiaj szykuje się piękna pogoda, jak sami widzicie. Chmur na niebie nie ma, tam jakieś obłoczki. Ale jak to na półwyspie czy wyspie, one muszą być. I zobaczymy, co, co przyniesie dzień, co będziemy robić. Jeżeli będzie coś ciekawego, to na pewno Wam pokażemy. Bądźcie z nami. Siedzimy sobie. Zaraz zaczniemy wcinać śniadanko. Z takim widokiem na pewno będzie smakować jeszcze lepiej. <clears throat> Jeszcze mamy takiego kolegę przy stoliku. Daj, śliczny kotek. I po śniadanku wybieramy się na pierwszą wycieczkę do miasteczka położonego niedaleko nas, dziesięć kilometrów, tak? Miasteczko się nazywa Neoroda.
Nea.
Nea Roda. Nea Roda. Zobaczymy, podobno jest to ładne miasteczko. Zrobimy sobie przy okazji zakupy, bo u nas tutaj w Uranopoli jest tylko jeden, jeden taki sklep spożywczy większy, ale mimo tego jest dosyć mały wybór, mały wybór winka. Chcieliśmy sobie po prostu dokupić na cały pobyt winka, jakieś napoje. I korzystając z okazji, że już będziemy w Nea Roda, podjedziemy kilka kilometrów w stronę tej wyłączonej części półwyspu i zobaczymy, podobno tam jest mur, który oddziela właśnie część tą świętą wyspy, zamkniętą dla normalnych ludzi, dla turystów, tam gdzie mieszkają mnisi, od tej części ogólnodostępnej dla ludzi. Jak będziemy na miejscu, to wszystko Wam pokażemy. Bądźcie z nami. I przyjechaliśmy do Nea Roda. Parkingów nie ma, jest to zwykła ulicówka, więc staje się na ulicach. Kwadraty. I będziemy się kierować tutaj teraz w stronę morza. I mamy piękną świątynię w miejscowości greko-prawosławną. Wejdziemy zaraz do środka i zobaczymy, jak wygląda we wnętrzu.
I w miejscowości przy samej plaży znajduje się taka promenadka. Po lewej stronie knajpki, po prawej ogródki. Trochę Greków siedzi na porannej kawie. No idziemy dalej. Zobaczymy. Tam widzieliśmy, że na końcu jest jakieś betonowe molo, więc postaramy się tam dojść. Woda czyściusieńka, przejrzystość, tu jest już dosyć głęboko, ale jak widzicie, widać dno bez jakiegokolwiek problemu. I mała, mała przerwa na, na, na frappé, tak? Na frappé. Pijemy sobie niedaleko morze, słychać jak szumi pięknie. Żyć nie umierać. To jeszcze wspomnę, bo wyczytałem, że właśnie kawę frappé, że kawa frappé tutaj została wymyślona przez mnicha prawosławnego właśnie na, na półwyspie Athos. Szukał czegoś, co jest, co pobudza, ale też i ochładza. No i rozkochał tak naprawdę w tej kawie cały świat. Tutaj rano pije ją prawie każdy. No to my też pijemy. Jedziemy jeszcze do góry i zatrzymałem się na chwilkę pokazać wam piękny widok, miejscowość Nea Roda, w której żeśmy przed chwilą byli. Pięknie położona, super miejscowość dla kogoś, kto oczekuje spokoju, wypoczynku. Same restauracje, mało sklepów. Przez pół godziny naszego pobytu w miejscowości spotkaliśmy pięćdziesiąt osób. W większości siedzieli i pili kawę. Piękna woda, ładna plaża, super miejscowość do odpoczynku.
I miejscowość Nea Roda z jeszcze wyższego poziomu. Porcik w dole, kutry rybackie, piękne morze. A tutaj jeszcze malutka świątynia na górze. Piękna, może uda się wejść do środka. I mały kościółek w środku, malutki, skromny ołtarzyk, ikonki, obrazy. Bardzo ładnie, czyściutko, skromnie, tak jak lubię. Jedziemy teraz od miejscowości Nea Roda taką wąską drogą, krętą, w stronę muru. Muru, który rozdziela właśnie półwysep Athos dla ludzi duchownych i dla zwykłych śmiertelników. Podobno widać ten mur. Zobaczymy, czy uda nam się tam dojechać. I mili Państwo, droga się skończyła. Dobra, teraz jedziemy taką zwykłą, gruntową, piaskową. Przed chwilą przeleciał nam olbrzymi wąż. Nie zdążyłem włączyć nagrywania. No i zobaczymy, czy uda nam się tam dojechać. Dwa samochody jechały z przeciwległej strony, ale to wcześniej. No zobaczymy. Chciałbym zobaczyć ten mur, bo on podobno wchodzi, wchodzi do morza. No teraz to już chłopaki przegięły pałę ostro, bo teraz to już jedziemy po czyimś polu. No ale nawigacja pokazuje ostro, że, że jedziemy dobrze, więc mam nadzieję, że, że dojedziemy. No ale są jaja. Po polu to nie jechałem chyba nigdy. The besta. I zostawiliśmy autko w takim miejscu. Tu jeszcze można zawrócić, no bo tu już się robi naprawdę gęsto. Przejazdy przez czyjeś posesje, to nie będziemy się tam wchrzaniać. Mamy nadzieję, że nas tu nikt nie odholuje. No i idziemy. Tu jeszcze pokazywało nam, że około pięćset metrów. No to już sobie dojdziemy po prostu na piechotę. Doszliśmy na plażę. Piękna plaża, piękny kolor wody. Ale tu się szykuje coś grubego, chyba idzie burza. Więc musimy dosyć szybko wracać do samochodu, bo mamy z dziesięć minut.
A tam nie wiem, czy zobaczycie, będzie ciężko. Nad tą panią jest właśnie ten mur, który rozdziela, rozdziela półwysep. Tutaj, gdzie my jesteśmy, część ogólnodostępna, a tam dalej cały ten półwysep do końca to już jest autonomiczna część księży. Piękny kolor wody. Czyściuśka niesamowicie. No a teraz zmykamy, bo myślę, że za dziesięć minut może być Armagedon, żebyśmy się schowali w samochodzie. I wracając z wycieczki, zahaczyliśmy jeszcze o taki większy sklep. Powiem Wam, jak przedstawiają się ceny. Kupiliśmy trzy takie dwulitrowe winka stołowe, radlera, dwa piwka, dwie wody, melona, dwie, dwie paczki chipsów, tutaj y, pół kilo winogrona, takie namaczane chusteczki i soczek. I za to zapłaciliśmy osiemnaście euro sześćdziesiąt sześć centów. No w takich sklepach jak to u nas w supermarketach jest trochę taniej niż tutaj u nas w miejscowości. Yy, przykładowo takie chipsy no to jest euro. Aha, jeszcze kupiliśmy dwie karmy takie mokre dla kotków, jakbyśmy znaleźli jakiegoś niedożywionego biednego. Piwa są, piwa są po dziewięćdziesiąt trzy centy. Co tu jeszcze można powiedzieć? Te winka były po, w okolicach dwa pięćdziesiąt trzy euro. Radler to jest euro, euro pięćdziesiąt. No więc tak to wygląda. Taniej chyba niż na Chorwacji. Na pewno są tańsze, na pewno są tańsze wody, na pewno są tańsze piwa. Wino to tak różnie, Chorwacja ma też fajne ceny, ale ogólnie no to yy, widzicie, jak się przedstawiają ceny. dziewiętnaście euro za te rzeczy. Nie jest źle, tak jak w Polsce porównywalnie, więc nie ma co narzekać. Spóźniliśmy się na zachód słońca, ale mimo wszystko jest pięknie. Idziemy teraz na kolację. Wcześniej byliśmy jeszcze na plaży, posiedzieliśmy tam, już nie nagrywałem, pokażę wam plażę w kolejnym odcinku. Idziemy, przekąsimy coś, zjemy jakąś kolacyjkę. Zostawiam was z tym pięknym widokiem. Dziękuję, że byliście z nami dzisiaj. Do następnego, trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie, cześć!